Janek Ordyński.
Siadamy?
Pozwolimy, tak. Pozwolimy tylko panu zabrać kurtkę. Dziękuję raz jeszcze, do zobaczenia.
No wiesz, do Łodzi dzisiaj jadę jeszcze. Zaraz tam.
Słyszałem, dlatego musimy szybko rozmawiać.
Nie, po pierwsze muszę być tak około 11, więc tutaj przejadę.
Wszystko wiem. To jest potęga tego programu, że się zaprasza ludzi, z którymi się chciałem spotkać pana Sewerskiego bardzo, więc
On świetnym facetem. Ja z nim też kilka razy miałem do czynienia i to jest bardzo inteligentny facet, a przy czym utalentowany pisarz, jak się okazuje.
<laughs> dokładnie będzie następna książka jesienią.
No.
Natomiast nie będzie twojego następnego programu w TVP Info. Co ja słyszę.
No nie my. Nie, to jest, ja to Nie, ja to napisałem po roku, bo ja tego programu nie miałem, rok temu zrezygnowałem, kiedy mi zaproponowano, żebym, że tak powiem, został po Janie Pospieszalskim gospodarzem programu, a wielu kolegów zostało już wyrzuconych z pracy, a następni czekali.
Muszę się o to zapytać, dlatego... No. No.
Ja uznałem, że nawet jeżeli ja będę mógł zostać, chociaż przypuszczam, żeby się to skończyło bardzo szybko, bo nawet kolega Celiński, który po mnie został tam, to właściwie na chwilę tylko został do wakacji, bo też sobie nie mógł rady dać z tamtą, już z nową zmianą.
Mhm.
A nowa zmiana też już z sobą kilka razy nie mogła dać rady, ponieważ chyba już trzeci dyrektor tam nowozmianowy się zmienił.
Aha.
No więc sytuacja jest cały czas dynamiczna. A poza tym no, pewna solidarność, znaczy nawet nie pewna, ja uważam, że pełna solidarność koleżeńska obowiązuje. Skoro na przykład dziewczyny dwie, nie mając nic w zanadrzu, żadnego zapasowego zajęcia, wtedy kiedy nie pozwolono, dwie wydawczyni, Iza Siemiątkowska i Małgosia, Iza Leśkiewicz i Małgosia Siemiątkowska, które chciały pokazać Marsz Kodu, ten majowy, i zabroniono im.
Mhm. Mhm.
One wtedy wstały, wzięły torebki i wyszły, no bo po prostu nie, albo się jest dziennikarzem, albo się jest funkcjonariuszem propagandowym.
Ale, znaczy dobrze, ale to jest, czy teraz ta solidarność polega na tym, że dziennikarze mają się okopać w dwóch obozach, my będziemy chodzić tu i tu, a oni będą chodzić tam i tam i się nigdy nie zetkniemy już z sobą i nigdy żadnej rozmowy nie przeprowadzimy z sobą.
Znaczy my się nie... Wiesz, ja jestem wiceprezesem tego towarzystwa dziennikarskiego, którego prezesem jest Sewek Blumstein. Myśmy sporządzili listę osób wyrzuconych.
Mhm.
Ponad 200 osób zostało z pracy wyrzuconych i to nie my się okopywaliśmy, bo nie myśmy tę wojnę wywoływali, rozpoczęli, nie myśmy przeprowadzali czystki.
Mhm.
Żadnego, tamta strona mówi, że przecież też zwalniano ludzi w czasach Platformy i wcześniej i tak dalej. No więc ja pamiętam, że na przykład Michał Karnowski był kierownikiem wiadomości do lata 2010 roku, kiedy już Platforma rządziła od 2007 roku. I tylko sprawy smoleńskie spowodowały i to, co zaczęto wyprawiać ze Smoleńskiem, spowodowały tę zmianę. No więc powiadam, nie w takiej skali czystek, o ile w ogóle można użyć czystek do tamtej sytuacji, w żadnym wypadku nie było po 1993 roku, ani razu nie doszło do tak masowych zwolnień.
Czyli nie zgadzasz się z naszą byłą koleżanką po fachu Joasią Lichocką, która mówiła w Sejmie, że absolutnie były takie same czystki przy poprzednich rządach.
Mhm. Nie, absolutnie się nie zgadzam, bo w takim razie proszę, niech Joanna Lichocka sporządzi listę tych osób, które były wtedy ekspulsowane z mediów publicznych i porównajmy to z tą liczbą osób, które opuściły media publiczne w efekcie dobrej zmiany. Ja Ja wiem, ja bym nie chciał w ogóle, żeby do czegoś takiego doszło.
Wiesz co, ale wiesz, bo to takie przepychanie się na liczbę to jest...
Jestem... No w ogóle nie powinno to mieć miejsca. No ale się zdarzyło i fronty zostały wyraźnie zarysowane, bo podejrzewam, że jest inna sytuacja tych na przykład moich dwóch koleżanek, o których wspomniałem, i tych, którzy zostali bądź przyszli na ich miejsce, prawda? I to trudno mówić, że to są rzeczy tożsame.
Mhm.
Historie tożsame, bo jednak one zostały skrzywdzone. Ewidentnie i nie dlatego, że miały ochotę na jakieś figle czy pokazowe zachowania, tylko po prostu zachowały się przyzwoicie. I tyle. I profesjonalnie.
Co ja się zastanawiam, ja cały czas próbuję, ale tak mam wrażenie, że coraz jestem bardziej samotny w tym i nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale mam takie wrażenie, że dziennikarze się okopali bardziej niż politycy nawet, bo politycy ze sobą rozmawiają. I
Muszą nawet ze sobą rozmawiać. Wiesz, Mhm.
no być może muszą, ale rozmawiają, tak czy inaczej rozmawiają z sobą.
Mhm.
Natomiast z różnych obozów, mam na myśli oczywiście polityków z różnych obozów. Natomiast dziennikarze, my przestajemy z sobą całkowicie rozmawiać. To nawet wojna, wiesz, pomiędzy poszczególnymi ludźmi, pomiędzy twoim towarzystwem i Stowarzyszeniem Dziennikarzy Polskich. Wiesz, wszystko jest, jakby to już jest taka linia frontu. Ja wiem, że ty strzelasz do mnie, ty wiesz, że ja strzelam do ciebie i nic z tego nie wyniknie w żaden sposób. Gdzie?
Wiesz, ale nasze zachowania są tylko reaktywne. Ja się zgadzam, no tak, no ale trudno nie, na przykład było nie sporządzić tej listy 200 zwolnionych osób lub tych, którzy zostali zmuszeni do odejścia.
Ale to wszyscy mówią, że są. Oni też mówią, że są tylko reaktywne.
Trudno było nie zapisać tego.
Bo po prostu tego wymagała uczciwość i ci ludzie, którzy byli zwalniani, do nas się sami zgłaszali z tym. No i no to
Ale czy powstawały takie listy po tej stronie, że się tak wyrażę, jak tamtych zwalniali?
ja widocznie nie było, znaczy nie było takich list, a przecież było Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich cały czas i ono od dłuższego czasu jest stowarzyszeniem kierowanym przez dziennikarzy sympatyzujących z Prawem i Sprawiedliwością. I przecież do dzisiaj takiej listy nie ma, prawda? Zobacz, że no, gdybym ja wstawiał to ekwiwalentnie, to bym powiedział, proszę bardzo, wasza lista jest tutaj, jest te 200 osób, tak jak na naszej stronie internetowej i ja w takim razie przygotowuję, zobaczcie, co wyście robili w tamtych czasach. A takiej listy nie ma, bo przypuszczam, że po prostu nie można jej ułożyć, bo nie ma materiału do czegoś takiego.
Co, ale czy to nie jest troszkę tak, że to prawda...
Ja jestem ostatni, który by chciał wojny, naprawdę.
Mhm.
Naprawdę. No, nie, dlatego po prostu ja nie jestem wojowniczą naturą, nie, nigdy się nie szarpałem i tak, ale no, jeżeli zostają ludzie ewidentnie wyrzuceni z pracy, zresztą te dziewczyny, o których dwóch, bo symboliczne dosyć ich zachowanie było, których wspominam, one w czasach czwartej RP pracowały.
No to wszyscy mówią tak, no wiesz.
Pracowały w TVP Info, pracowały wcześniej, pracowały później. Dopiero teraz zostały zmuszone do odejścia. No więc ich sytuacja jest akurat, można powiedzieć, pokazuje, że dopiero teraz jej represje spotkały.
Czy nie uważasz, że to, co się między nami, dziennikarzami, dzieje w Polsce, doprowadza do tego, że prestiż naszego zawodu upada na nasze własne życzenie?
Również z naszego...
Bo ludzie, wiesz, połowa Polski nienawidzi jednych, połowa Polski nienawidzi drugich dziennikarzy. Wiesz, każdy dziennikarz już teraz słyszy o sobie, że jest zdrajcą, śmieciem, Volksdeutschem, coś tam, coś tam.
No tak.
Wszystko jedno, gdzie pracujesz.
Mhm.
Albo słyszysz od jednych, albo słyszysz od drugich.
Od drugich.
Że po prostu sami sobie podrzynamy gardło w ten sposób.
Dokładnie i znaczy ja myślę, że oczywiście nie tylko to jest powodem upadku zawodów dziennikarskiego, bo również cały kryzys przede wszystkim mediów papierowych, pauperyzacja zawodu dziennikarskiego. Ja pamiętam, ile na przykład zarabiałem w połowie lat 90. i przez kolejne 10 lat i no nie, ja mówię, ale to, bo pytasz, nie, ale to też jest powodem upadku i etosu dziennikarskiego i tego, że wielu ludzi wartościowych odchodzi, bo ja mógłbym podać nazwiska kolegów, którzy nie odeszli z dziennikarstwa z przyczyn politycznych, tylko z przyczyn ekonomicznych, prawda?
Ale to rynek się zmienił. No to tutaj to nie ma nic wspólnego z polityką. Mhm. Absolutnie, tak, znamy obu takich, obaj takich, tak.
I to przyzwoitych dziennikarzy, profesjonalnych, nie jakieś odpady odeszły.
Tak, oczywiście.
Tylko po prostu zdecydowali się na to, ponieważ nie byli w stanie rodzin utrzymać. Widzieli, że sytuacja jest pogarszająca się, jeżeli dostali dobrą ofertę pracy poza dziennikarstwem, to chcieli z niej skorzystać, bo być może później by jej nie było.
Oczywiście.
I to wszystko się na to składa. A sytuacja polityczna w Polsce jest dodatkowym, że tak powiem, argumentem na rzecz tego, co ty mówisz.
Tylko więc...
Tylko chciałem powiedzieć jeszcze jedna rzecz. Mieliśmy do czynienia z podobną historią, choć w mniejszej skali. Ja na przykład wtedy byłem w Rzeczpospolitej w 2006 roku i to sąd potwierdził, że człowiek, który został na sąd w prawomocnym wyroku, człowiek, który został w 2006 roku redaktorem naczelnym Rzeczpospolitej, był pisowskim tu namiestnikiem i wtedy 70 osób z Rzeczpospolitej odeszło. To nie jest sytuacja, która pierwszy raz się zdarza i dotyczyła tej samej grupy dziennikarzy, które zostały dotknięte dobrą zmianą.
Mhm.
Także widocznie tutaj akurat istnieje taka potrzeba, żeby dokonywać gruntownych czystek. No to, co się stało w mediach publicznych, w telewizji i Polskim Radio, no, jest sytuacją bez precedensu po 1989 roku. Naprawdę, jeśli chodzi o skalę zjawiska.
No widzisz, ale ta druga strona twierdzi, że nie jest i że trzeba równoważyć.
To niech napis...
No ten argument o tym, że na przykład telewizje prywatne mają przekrzywienie bardzo... Ja nie lubię tych, bo to też z panią Kidawą rozmawialiśmy.
Tak. Jak to mierzyć zresztą, no.
Wiesz, to słowo liberalne, lewicowe, prawicowe nic w Polsce nie znaczy, już to w ogóle jest wszystko pomieszane kompletnie.
Tak.
No ale w cudzysłowie nazwijmy to umownie, że mają skrzywienie lewicowe, w związku z tym telewizja publiczna musi być prawicowa, żeby to równoważyć, bo ludzie mają prawo usłyszeć o tym rządzie też prawdziwe, no w sensie jakieś, no nie wiem, ja już widzisz, ja nawet sobie nie radzę ze słownictwem w tej kwestii, no.
Tak. Wiesz, właściciele prywatnych mediów i w ogóle prywatne media mają prawo natomiast do skrzywień i tak dalej, chociaż moim zdaniem też, że tak powiem, etyka dziennikarska powinna być tam jednoznaczna. Natomiast w telewizji publicznej, w radio publicznym tutaj nie powinno być mowy o jakimkolwiek skrzywieniu, bo to jest medium publiczne, media publiczne, które dla wszystkich są i powinny być wyłącznie profesjonalne i tyle, no. Ja wiem, że oczywiście w przeszłości popełniono wiele błędów i nawet gorszących było sytuacji, że politycy mieszali się do kierowania mediami.
Domieszali się, to mało powiedziane, no błagam cię, no.
No w każdym razie bardzo, bardzo...
Już nie pamiętamy, co PSL wyczyniał w TVP, no jest...
No co Krajowa Radiofonii, która miała być strażnikiem niezależności mediów, stawała się polem walki politycznej i zasiadali tam właściwie wyłącznie politycy. Starał się to potem w ostatniej kadencji Jan Dworak i ta ostatnia rada jakoś, że tak powiem, łagodzić, ale ja wiem wszystko, tylko że powiadam jeszcze raz, dotknęło to środowisko dziennikarskie w ubiegłym roku w sposób szczególny w mediach publicznych. Zachowanie PiS-u, zachowanie naszych kolegów, którzy z PiS-em sympatyzują. I takich sytuacji dotąd nie było.
Ja powiem ci, co moim zdaniem się wydarzyło. Te politycy traktują, wszyscy politycy, bez względu na opcje, traktują media publiczne dokładnie tak samo, jak traktują wszystko inne.
Mhm.
Łupy do rozdzielenia, kto ma mieć wpływy, kto ma jakie pieniądze zarobić tam, czyjego wujka lub szwagra trzeba tam wstawić i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Przyjąć.
Dla nich nie ma różnicy, czy rozmawiamy o TVP, czy o Agencji Rynku Rolnego, czy cokolwiek innego, wszystko jedno.
Czy PZU jak teraz się...
Czy PZU, wszystko jedno. Dla dziennikarzy, no my jesteśmy emocjonalni, mamy duże ego, co w tym środowisku jest powszechne. Traktujemy to po prostu jak jakąś walkę.
Staram się u siebie minimalizować.
Nie, znaczy my we trzech jak siedzimy, to jesteśmy skromni, cała reszta ma wielkie ego.
<laughs> Ja mówię... <laughs>
Natomiast my dziennikarze traktujemy to wszystko jak sprawę życia i śmierci.
Mhm.
W związku z tym prowadzimy tą wojnę za polityków. Oni potem wracają do domu, wiesz, wychodzą z programu z telewizji, przecież widziałeś to 1000 razy.
No tak, jednym samochodem wracają do Sejmu.
Dwaj, wiesz, tu se skaczą do oczu na wizji, a widzowie już tego nie widzą.
Tak. Tak.
Potem, ej stary, ja jadę tam podrzucić cię, tak, chodź, idziemy na piwo. I wsiadają w samochody, jadą razem. Dziennikarze wychodzą ze studia i są gotowi, żeby się pobić na korytarzu. I prowadzimy wojnę za polityków, płacimy wszystkie koszty tego. Politycy nie ponoszą żadnych kosztów tego, a my ponosimy wszystkie koszty. Wyobraź teraz sytuację, że PiS oddaje władzę, przegrywa wybory, przychodzi następny rząd.
Mhm.
Następny rząd, ktokolwiek to będzie, wyrżnie to towarzystwo całe w mediach publicznych. To będzie rzeź po prostu i teraz no będzie absolutnie stuprocentowy odwet.
No odwet będzie, tak.
Wszyscy wiedzą, że Donald Tusk popełnił pomyłkę, nie czyszcząc sytuacji. Potem jak wygrał, w związku z tym następny premier, ktokolwiek nim będzie, nie zrobi tego błędu. Czy wówczas towarzystwo dziennikarskie stanie w obronie tych ludzi?
Myślę, że powinno. Myślę, że powinno, ale nie.
Ale tych samych, których oskarżacie teraz o to, że są funkcjonariuszami i nie są dziennikarzami?
Ale rozważając oczywiście, bo tak, trzeba jednostkowo to wszystko rozważyć. Jeżeli rzecz będzie dotyczyła represji w stosunku do represji, zwolnienia dziennikarza, który był tylko dziennikarzem i został przyjęty w tym okresie, to oczywiście należy się temu kategorycznie sprzeciwić. Ale jeżeli to na przykład będzie dotyczyło kolegi, który został naczelnym redaktorem, przychodził do, czy dyrektorem stacji i brał udział w czystkach, w jednoznaczny sposób, i to można określić sprawiedliwie, w jednoznaczny sposób brał udział w brutalnych czystkach personalnych, no to trudno, żeby się nie spotkał z jakąś taką sprawiedliwą odpłatą i tyle. Ale powiadam, to już wszystko należy indywidualnie, w żadnym wypadku nie należy stosować odpowiedzialności zbiorowej, bo przecież też w tym czasie przyszli do mediów ludzie, którzy po raz pierwszy w ogóle podjęli pracę w tych mediach i to, że akurat teraz przyszli, a nie wcześniej czy później, to tylko wynika z ich metryki.
To znaczy, że nie ma dla nas ratunku. To, co mówisz, wskazuje na to, że ten zawód będzie dalej się pauperyzował w każdym tego słowa znaczeniu, nie tylko materialnym, ale też moralnym, etycznym i każdym innym.
Słuchaj, ja myślę, że on się będzie bał, tak, ale ja myślę, że to jest też kwestia jakości jeszcze i niedojrzałości polskiej demokracji, bo akurat wróciłem kilka dni temu ze Stanów Zjednoczonych, gdzie obserwowałem, jak to wygląda tam. To zmiana, już nie mówię o tym, że tam nie ma mediów publicznych specjalnie, bo jest, znaczy malutkie są i nie ma akurat takiej skali zjawiska, ale na przykład takiej wojny chyba nie ma.
Są, tylko są malutkie, tak, tak.
No ty byłeś nieporównywalnie dłużej.
Znaczy nie, no to jest fenomen, to co się w Polsce dzieje między dziennikarzami, to jest fenomen na skalę światową, absolutnie.
No.
Znaczy tego nie ma nigdzie na świecie, takiej nienawiści i takich ataków na siebie nawzajem.
Ale wiesz, ale Bartek, spojrzyj też na to w ten sposób, że to się dopiero tak spolaryzowało się właśnie od roku.
No nie, to się z tą nie zgadzam.
Ale tak mocno, tak mocno.
Nie. Wiesz, co się stało od roku? Od roku się stało to, że jedna strona tego sporu, która do tej pory nie miała dostępu do dużych mediów, do tych tak zwanych, zobacz, mainstreamowe media.
Mhm.
Jak oni mówili, prawa strona mówiła mainstreamowe media, no ale to było przez chwilę, dobrze, co tam było?
Ale w czwartej RP nie miała dostępu, przecież była pełen dostęp.
Wiesz, szybko się skończyło, a teraz oni po prostu wyciągnęli wnioski z tego, z błędów, jakie popełnili wtedy, w czwartej RP i teraz tych błędów już nie popełniają. I to, co się stało, polega na tym, że ta tuba ich jest dużo, dużo większa i dużo bardziej brutalna.
No też to zwycięstwo jest, to zwycięstwo wyborcze PiSu takie, że ma samodzielną władzę, pozwala im też na tego typu działanie, bo wtedy musieli się dzielić władzą samoobroną i z Ligą Polskich Rodzin, przyszli na 2 lata, jeszcze było różnie, chociaż przecież też i w Telewizji Polskiej, i w Polskim Radio, i na przykład w Rzeczpospolitej.
Te podziały były dokładnie takie same.
No w Rzeczpospolitej jest to oczywiście mniejsza redakcja niż telewizja i radio, ale w czwartej RP skasowano Rzeczpospolitą Fikusa akurat wtedy. No taka jest prawda i to była prywatna gazeta i tak dalej. Dogadano się z obcym kapitałem i akurat zespół Rzeczpospolitej przez całe od 1989 roku był niezwykle pluralistyczny, bo mogę powiedzieć, że od takich ludzi, którzy się, jak ja, który ma serce po lewej stronie, kończąc na Dominiku Zdorcie tam byli. No i jakoś sobie dawaliśmy radę ze sobą i nie skakaliśmy sobie do oczu i nikt nikogo
Ja też z Dominikiem pracowałem.
Też co, jakoś się nie zawiliśmy.
Tak. Do 2006 roku nie było tego problemu. Dopiero czwarta RP spowodowała i przyjście zupełnie nowych ludzi do Rzeczpospolitej spowodowało, że doszło do takiej, no przecież na przykład tacy ludzie, i to bardzo mocno związani z opozycją demokratyczną w Polsce Ludowej, jak Janek Skórzyński, na przykład też zostali zwolnieni wtedy z pracy. No.
A to dzisiaj już nic nie znaczy chyba, czy ktoś był w opozycji. Znamy ludzi, którzy nie byli w opozycji, a dzisiaj są antykomunistami największymi.
Ja wiem, ale wtedy jeszcze, wiesz, wtedy jeszcze w 2006 roku znaczyło, no. Powiadam, bardzo, bardzo różni ludzie odeszli wtedy z Rzeczpospolitej nie z własnej woli.
Czy uważasz, że jest jakaś, czy że w ogóle jest możliwe teraz? Jak byś sobie wyobrażał teraz ustawienie mediów publicznych? Załóżmy, że przychodzi nowy rząd i mówi: panie Janku, co mamy zrobić? Jak to ustawić tak, żeby mieć raz na zawsze spokój z mediami publicznymi?
Ja myślę, to znaczy po pierwsze, to też jest, po pierwsze trzeba zapewnić mediom publicznym, to bardzo ważna jest rzecz, normalną podstawę ekonomiczną funkcjonowania. Do dzisiaj tego nie ma. Od słynnego apelu Donalda Tuska, żeby nie płacić abonamentu, czyli już ponad chyba 10 lat, tak?
No mnie to śmieszne, i tak nikt nie płacił wcześniej.
No tak, ale nie, wtedy cały czas to się progresywnie zmniejszało płacenie abonamentu. Po pierwsze trzeba zapewnić normalne funkcjonowanie, przeprowadzić taką zmianę, która spowoduje konsolidację publicznego radia i telewizji, obniży koszty funkcjonowania i tak dalej, i tak dalej. I po trzecie, starać się, są sposoby na to, bo próbowano na przykład poprzez uczelnię wyłaniać, nie wiem, czy Krajową Radę starać się maksymalnie odpolitycznić, spowodować, że nie ma jednoznaczny zapis, tak jak jest na przykład w wypadku pewnych instytucji sądowych, że politycy nie mogą tam zajmować miejsca, określić, kto może zostać członkiem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i znaleźć takie gremium, które, ja oczywiście nie jestem dzieckiem, wiem, że zawsze to będzie miało jakiś tam, ale zawsze będzie miało jakiś polityczny kontekst, ale znaleźć maksymalnie takie rozwiązanie, które będzie powodowało depolityzację wyłaniania władz mediów publicznych i oddzielenie jednak dziennikarzy mediów publicznych od polityki.
Ale... Mhm. Wiesz, jak...
Oczywiście oni się zajmują też polityką, bo przecież dużą część...
Ale zobacz, ale na przykład PAP radzi sobie z tą apolitycznością. I PAP pozostaje agencją prasową.
PAP nie jest na pierwszej linii frontu.
Tym, czym powinien być.
Zobacz, że nie jest na pierwszej linii frontu cały czas, bo PAP jednak pracuje w dużej dyskrecji, jeżeli tak można, i personalnej, i...
Wiesz co, tak, ale to widać, że to jest wyłącznie kwestia tego, jakie ma podejście szefostwo. Tam się szefostwo zmieniło, ale ewidentnie widać, że nowe szefostwo nie powiedziało, a teraz wprowadzamy dobrą zmianę w PAP-ie, tylko nowe szefostwo kontynuuje najlepsze tradycje dawnych szefostw.
Ja tak tego nie obserwuję Nie jestem w stanie tego ocenić, ale tak, bo nie słyszę z PAP-u, żeby doszło tam do jakiejś dintojry personalnej.
Wiesz, ja czytam dużo depesz papowskich i mogę ci powiedzieć, że ich jakość nie spadła, no więc...
No nie, ja też, bo jak w portalach internetowych, w Onecie, w Wirtualnej Polsce przecież są cytowane depesze papowskie.
Mhm.
Tak, no. Znam tam wielu kolegów, którzy... Zresztą PAP zawsze miał bardzo dobre tradycje. No, stamtąd wyszli bardzo często jedni z najlepszych, najwybitniejsi polscy dziennikarze.
Oczywiście. Więc to tylko świadczy o tym, że to jest tylko kwestia ludzi.
Tak, tylko że Bartek, PAP nie był na pierwszej nigdy linii frontu.
To nie jest kwestia systemu, rozwiązań systemowych. Mhm.
Telewizja jest na pierwszej linii frontu, można powiedzieć, na krok za nią idzie Telewizja Polska, krok za nią idzie Polskie Radio, a PAP jednak jest, jak powiadam, działa bardzo dyskrecjonalnie i być może dlatego to nie wywołuje takiej nerwowych zachowań polityków i zespołów dziennikarskich Polskiej Agencji Prasowej.
Mhm. Wiesz co, bo próbuję powiedzieć, przepraszam, próbuję powiedzieć, że zaciąłem się, przepraszam bardzo, przez sekundę, bo myślę też o tym, o Polskim Radiu, jak zacząłeś wspominać o Polskim Radiu i o tym, że trzeba tam ciąć koszty. I tego też nikt nie zrobił do tej pory.
Ja wiem o tym,
Dla mnie każda wyprawa do Polskiego Radia, rzadko tam bywam, ale ja tam lubię chodzić, dlatego że ja podziwiam te ilości ludzi, te korytarze, mnóstwo tego wszystkiego jest.
ale one się też bardzo zmniejszyło. Bartek, najważniejsza rzecz jest, no ale zobacz, ma cztery, no ale to został postawiony tak samo jak w telewizji, nowy budynek, kiedy jeszcze nie było mowy o takiej rewolucji elektronicznej.
Jak gdzieś się zmniejszyło, jak nowy budynek co postawili.
I to zastała to rewolucja elektroniczna, kiedy w gruncie rzeczy wszystko się... Pamiętasz, jak wyglądał stół montażowy w radio w swoim, jeszcze nie tak dawno, 20 lat temu, kiedy był prawie połową tego samochodu, a teraz stół montażowy jest wielkości, stół montażowy to jest wielkości telefonu komórkowego.
Słuchaj, no jak mam paru...
Polskie Radio ma sale koncertowe. Ale powiadam, na przykład w ośrodkach, to zresztą było w końcu w PRL-u, było takie administracyjne połączenie. Istniał na przykład w Warszawie Warszawski Ośrodek Radiowo-Telewizyjny. To było, czy na przykład w Łodzi, Radio Łódź i Rozgłośnia Polskiego Radia i Łódzki Ośrodek Telewizyjny miały wspólną administrację. Teraz uważam, że należy na przykład bliskiej mi Łodzi połączyć zespoły dziennikarskie radia i telewizji, stworzyć jeden newsroom, zrobić jeden organizm. Jeżeli dziennikarz jedzie na przykład do wykolejonego w Łodzi teatru, tramwaju, to robi relacje, <laughs> to nie jeden,
To byłby news, jak się teatr wykoleił. O, Michał Szpak jedzie. O, patrz, hej! Dzień dobry.
robi relacje dla radia, dla telewizji i do internetu.
Przejechał.
No, są możliwości, to, że tak powiem, które jestem w stanie błyskawicznie wymyśleć, nie wymagające długiego namysłu, zracjonalizowania tego wszystkiego, tylko trzeba chcieć. A media publiczne według mnie, ponieważ miałem z nimi długo do czynienia, są również dlatego potrzebne, że ilość produkcji, które podejmą media publiczne, na przykład telewizji, teatr telewizji, dokument, edukacyjna telewizja.
Ale to jest wszystko prawda i całkowicie się zgadzam z tym, tylko to jest możliwe tylko wtedy, kiedy mówisz, że oglądalność, mówisz telewizji publicznej czy radiu publicznemu, oglądalność i słuchalność nie są kluczowe.
Mhm. Tak.
Kluczowe są, bo wiadomo, że teatr telewizji nigdy nie będzie hitem komercyjnym.
Oczywiście nie do pogodzenia są pewne rzeczy, tak.
Nie będzie.
Chociaż jest ogromną, ma wartość artystyczną, edukacyjną, kulturotwórczą.
Ale ma, dokładnie.
I należy, dlatego też powiadam, na początku powiedziałem, że państwo, jeżeli się decyduje, bo państwo polskie się zdecydowało na posiadanie mediów publicznych, to powinno z tego wyciągać konsekwencje. Również takie, że te media muszą mieć normalną możliwość ekonomicznego funkcjonowania, a nie co chwilę myśleć o tym, czy można wystawić taki czy inny spektakl telewizyjny, czy audycję taką, czy droższą, reportaż radiowy, żeby istniał reportaż radiowy, reporter radiowy mógł pojechać nie na 15 minut, tylko na 2-3 dni, żeby przygotować ten reportaż z prawdziwego zdarzenia.
Tak, ale
Zasługi Polskiego Radia są tutaj ogromne, żeby po prostu miało na to pieniądze, a nie cały czas, żeby te dwie instytucje były kijem podparte.
co tak przypomniało mi się właśnie, jak Opera Narodowa robiła transmisję live ze swoich przedstawień, na przykład ze Strasznego Dworu, na żywo w internecie, to powinno, kurczę, w telewizji publicznej lecieć.
Mhm. Mhm. No tak, oczywiście, że to wszystko...
No.
Słuchaj, są pewne narodowe instytucje kultury.
Na żywo, nie.
Do nich należy Teatr Wielki, Teatr Narodowy, Filharmonia Narodowa, Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia, Muzeum Narodowe, Muzea Narodowe, no Teatr Wielki, tak.
Opera Narodowa. Mhm.
Są to i do tych instytucji powinny też należeć media publiczne i to one powinny być otoczone szczególną troską państwa. Po to istnieje w Polsce minister kultury, żeby również się tym zajmował, bo nie po to jest, żeby prowadził jakieś polityczne spory z zespołami teatralnymi, tylko po to, żeby był mecenasem szeroko pojętej kultury i żeby o to dbał, był opiekunem i zabiegał o to, żeby tam się działo dobrze, również i pod względem programowym, i żeby ci ludzie, którzy tam pracują, mogli spokojnie, rozsądnie pracować za godziwe pieniądze.
Słyszałeś o nowym, że pan minister kultury poparł ten pomysł, żeby zamrozić ceny książek na rok.
No to jest...
Po premierze, że tylko będzie można maksymalnie o 5% obniżać ich ceny.
Ja na przykład bardzo korzystam z takiej, nie chcę powiedzieć tutaj, jak się nazywa, księgarni internetowej, gdzie kupuję książki, sobie przeglądam to i tak w tej księgarni internetowej książka, która normalnie ma wydrukowane
Mhm. Mhm.
ma wydrukowaną cenę 50 zł, w tej księgarni internetowej za nowość płacę 30 zł. To więc osobiście by mnie to bardzo, bardzo dotknęło i nad tym ubolewam. Ubolewam też nad losem księgarni, bo zobacz w Warszawie, jakie
Tu, zobacz, tu na rogu. To była księgarnia, w której ja chodziłem i nie wiem, co się stało.
wszyscy znikają, tak, od zawsze było.
Od zawsze to było.
Ale też małe księgarnie w małych miejscowościach, które tak.
I zamknęli ją. Widziałeś, że jest, no coś się stało tutaj.
No nie, będą buty, albo nie wiem, będzie kebab, albo bank i tak dalej.
Bank. Tak.
O.
No ale, no właśnie, no znaczy...
No to jest wszystko, to jest, o tę księgarnię też powinien dbać minister kultury, no.
No dobrze.
A jest jak jest.
No jest jak jest i dalej tak będzie.
Mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie opamiętanie.
Janku, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Ja się z Państwem jeszcze nie żegnam, ale oddamy na chwilę głos Iwonie Kutynie na górze, która opowie o tym. Poczekaj, wysiądziemy obaj.
Tak jest. Aha.
Która opowie o tym, co się dzieje w wiadomościach, a my w tym czasie spokojnie udamy się, jak przystało na nasz stateczny wiek, wolnym krokiem na górę.
Dziękuję.
Do zobaczenia za chwilę na górze.
Do zobaczenia.